Prezentujemy wysokiej jakości lokówko-suszarkę, która w kompleksowy sposób pozwoli Ci zadbać o naturalne piękno Twoich włosów. Lokówko-suszarka to urządzenie praktyczne i uniwersalne. W zestawie znajdują się cztery końcówki modelujące. Lokówka do tworzenia pięknych loków, szczotka okrągła z regulacją średnicy do zwiększania objętości i podkreślania naturalnych loków, suszarka do suszenia włosów oraz półokrągła szczotka do stylizacji i rozczesywania włosów. Akcesoria można łatwo zmieniać i montować przy pomocy przycisku zwalniającego. Urządzenie posiada trzystopniową regulację temperatury nawiewu. Lokówko-suszarka posiada uchwyt do powieszenia na ścianie oraz wygodne obrotowe mocowanie przewodu zasilającego. Produkt posiada certyfikat DEKRA potwierdzający, że został szczegółowo przetestowany pod kątem trwałości, funkcjonalności i łatwości obsługi. Wysokiej jakości lokówko-suszarka cztery w jednym. Doskonała jakość na co dzień.